Nie widziałem.
BLUKER.
Łukasz Pyl. trzy złote.
Ja nie wiedziałem, że ty masz jakieś multikonto.
Hej, pozdrowisz?
Stary, ogólnie jakiś ziomek na twoim czacie pisze z, Blue, z konta BLUKER, co nie?
Właśnie widzę. Dzie- dzięki w ogóle Łukasz P L za donate'a,
I, ile Dexi ma lat?
Ile Dexy ma lat?
pozdrawiam cię.
Ile Dexy masz lat?
Y, Ja mam piętnaście. Znaczy jeszcze nie, w tym roku mam piętnaście, jeszcze drugiego października.
Ej, to... Ja mam siedemnaście, to dawajcie tutaj na dół, bo ja zostawiłem wam tutaj.
Ja tutaj kopię miejsce na beacona.
Ale ty, ej, czekaj, czekaj. BLUKER, ty jesteś młodszy od, Dex, młodszy od Dexiego?
A, dobra. Nie, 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 ja mam siedemnaście.
Nie, BLUKER ma siedemnaście, ja mam piętnaście, dwa lata.
Dobra, nieważne. Odklejka.
Słuchajcie, tu jeszcze jeden poziom chyba, tak?
A słychać widzowie po głosie, czy nie?
Właśnie wiesz, nie, bo chodzi o to, że ja słyszałem, że słyszałem, że powiedziałeś, że ty masz czternaście, co nie?
A.
I ja się zdziwiłem, bo kurde, co?
<laughs>
Po, po głosie właśnie jest inaczej. Słuchaj, że jesteś starszy.
Skąd nick BLUKER? E,
Ty miałeś w ogóle wcześniej inny nick, bo ja widziałem na filmie Dexiego.
tak, tak.
Blukear, Blukear.
BLUKER, no.
E, Historia jest długa, widzowie, bo naprawdę próbowałem wymyślić jakiś nick, który wreszcie mi się spodoba i było ciężko, naprawdę. E, Ale w końcu grałem sobie na serwerze. Czekajcie, odpowiem na donate'a.
dwa złote. Bydgoszcz.
Nie, no ka każde tutaj e, miasto jest piękne. No, ale grałem sobie
Ja
Jak to?
na serwerze i zauważyłem gościa o niku...
Warszawka odpada.
Bydgoszcz to jest moje miasto.
<laughs> Zauważyłem gościa o niku Bluedix. B L O O D X. No jakoś mi się tak spodobało. W sumie lubiłem kolor niebieski. E, To było takie nawiązanie trochę do koloru.
Blodix?
No i wymyśliłem Blue Care. Miałem Blue Care.
Windy. dziesięć złotych. Siemka, na ile subów
BLUKER, dawaj te bloki złota.
Ja mam niezłą historię niku, bo ogólnie
face reveal i kiedy będzie odcinek?
Kiedy, kiedy face reveal?
Mniej niż trzy.
O kurde. Nie wiem, naprawdę.
BLUKER, chodź tu z tymi blokami złota.
W ogóle o tym nie myślałem. Ale wracając do niku, miałem właśnie Blue Care i to był strasznie długi nick, był po prostu za długi. E, tutaj, Dexy, masz wszystko w, tutaj w shulkerze.
Jakim szakerze, którym? Ja jestem...
Tutaj w tym pomieszczeniu.
Ale stary, no to chodź tutaj ten, ja tutaj postawiam beacona, chodź tutaj. Kurde, nie wiem, czy on tam będzie sięgał.
Dobra, już. Ogólnie ten nick był, <laughs> widzowie, za długi. Muszę tą historię dokończyć. E, no i przerobiłem go właśnie na BLUKER. Kiedyś wam...
Widzowie już... No, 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 mów.
ja na przykład jak kiedyś ten kont, multikonto musiałem zakładać, to ja tak nick wymyśliłem, że jest taka stronka Pokémon Fusion, co nie? Co ci łączy dwa Pokémony i tam jest nazwa tych Pokémonów połączonych, prawda? I na przykład, nie wiem, łączysz Pikachu z jakimś, z jakimś, nie wiem, jakieś, jakieś tam są Pokémony i ci, wiesz, na przykład najpierw jest Pika, a potem jest y, Zaur. I jest Pikazaur i, tak, i taki masz nick. Ja sobie tak na przykład nick wymyślałem.
Serio?
Y, Nie, do multikonta taki sobie wymyśliłem nick na przykład.
A, a.
Ale na przykład ten Franal to jest y, dłuższa historia.
Ja w ogóle ten... Widzowie, grałem takim skinem wcześniej, takim mega śmiesznym, przynajmniej dla mnie. No...
Widziałem, jak, jak byłeś ten jeszcze BLUKER, BLUKER, co nie?
No...
No widziałem.
Jest nawet jeden short chyba na kanale Dexiego, gdzie grałem z takim skinem.
Właśnie tam widziałem.
Ale na przykład...
Dobrze, że go chyba zmieniłem. W sensie, tamten był... To ten jest taki, taki, taki fajny.
Ale w ogóle ciekawostka, ten nick, jaki ja mam teraz FRANALL, to jest... Moi, moi rodzice musieli wymyśleć bardzo dawno temu y, mi i bratu wspól, wspólne konto na PlayStation cztery, jak kupowaliśmy. I połączyli nasze imiona.
Widzowie, ciągle ja widzę, że, że się pytacie, już odpowiadałem na to pytanie.